Cześć widzowie, bardzo was przepraszam. Historyjka mi się przerwała, ale teraz jest jeszcze druga część. Pewnie się myślicie, a co to ma związane z właśnie przyszłym dniem dziecka? Musicie oglądać, żeby to zrozumieć. Wiemy, gdzie Kuba, wiemy, gdzie Kuba, wiemy, gdzie Kuba, wiemy, gdzie Kuba, wiemy, gdzie Kuba. Ej! Wszystkiego najlepszego z okazji opóźnionego dnia dziecka. Co? Jej! A ja nic nie potrzebuję. Co? No bo przecież mam duszka! Nie komentuje nikt. I chyba nie chcę. To dla ciebie, to dla ciebie, to dla ciebie i to dla ciebie. Nie, zostaw mnie! Jej! To wykupiliśmy jedną rzecz, ale naszym zdaniem mega super i mega drogą. <gasps> To jest Instax! Dziękuję wam, jesteście najlepsi. I tak właśnie skończyła się moja historyjka. Taka jedna podpowiedź, zanim skończę już ten film, to patrzcie. Tutaj jeden krampet. Tutaj już zabrałam. Krampety, domy dla krampetów. Tutaj przemieszczenie, tutaj przemieszczenie. Tutaj było autko, ale je też zabrałam. To jest krampet, to jest to. On przenosi krampety. I tu jeden krampet. A tu jest domek ślimaczka ze ślimaczkiem. No dobra, już muszę kończyć niestety ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobało i pa pa!